Dzisiaj cały odcinek będzie premium i w związku z tym poprosiłem wszystkich domowników o to, żeby wybrali film, oczywiście na czele z Dropsikiem, na czele domowników. Dropsiu dzisiaj będzie o filmie pod tytułem Historia małżeńska. Wiesz? To jest film o tym, jak się ludzie rozstają, więc jest smutny. Nie wiem, czy popierasz mój wybór, bo my się nie rozstajemy, prawda? Co uważasz?
Ludzie teraz się bardzo łatwo rozstają.
A właśnie.
Coraz to gorzej z tym, tym małżeństwem.
No nie powiem, żeby bardzo chętnie dropsik zgodził się na historię małżeńską. On nie ma doświadczeń w tej kwestii. No ale jednak tak. Jest zgoda, historia małżeńska, wideorecenzja. Najpierw oczywiście misa tybetańska i czysty, wibrujący dźwięk, który, zape- który zapewni uczciwość i e, dobre intencje, bo chyba te są najważniejsze przy ocenie filmu. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku byłem po raz pierwszy w Londynie i wtedy na ekrany kin londyńskich wszedł film Kramer versus Kramer, czyli Kramer przeciwko Kramerowi. Ten film w Polsce dostał tytuł Sprawa Kramerów i stał się wówczas sensacją. Opowiadał historię pewnego małżeństwa, które burzliwie przechodziło rozwód, a ojciec, którego grał mąż i ojciec, którego grał Dustin Hoffman, musiał się uczyć ojcostwa i musiał się uczyć opieki nad synem, która w wyniku tego rozwodu stała się koniecznością. Jego partnerką była Meryl Streep. Film był nie tylko bardzo popularny, ale także bardzo nagradzany. Dostał aż dziewięć nominacji do Oscara, z czego pięć zamieniło się na Oscary i to te najważniejsze, bo to był Oscar dla najlepszego filmu roku, za najlepszą reżyserię dla Roberta Bentona, dla, za najlepszy scenariusz również dla niego, no i dla Dustina Hoffmana za najlepszą rolę męską pierwszoplanową, dla Meryl Streep za najlepszą drugoplanową, tak została oceniana rolę w tym filmie. No więc to naprawdę była sensacja i nic dziwnego, że ja, który ten film wtedy oglądałem w tej aurze niezwykłości, gdy spojrzałem na historię małżeńską, a szczególnie na plakat tego filmu, który naprawdę przypomina ten sprzed czterdziestu lat, bo to czterdzieści lat minęło. I tam była para Meryl Streep, Dustin Hoffman i ich syn, taki mały chłopiec z grzywką. Patrzę na y, historię małżeńską i znowu mamy w takim samym kadrze, nieco innym ustawieniu y, parę małżonków, y, których tu gra Adam Driver i Scarlett Johansson. No i mały chłopiec uczesany z grzywką. Jakby się nic przez te czterdzieści lat nie zmieniło. A zmieniło się. I nie tylko to, że sprawa Kramerów miała dziewięć nominacji do Oscara i zamieniły się one na pięć Oscarów, a y, historia małżeńska miała sześć nominacji, <clears throat> z których tylko jeden, jedna zamieniła się na Oscara dla Laury Dern za drugoplanową rolę żeńską, rolę prawniczki, więc mniej był nagradzany. Zmieniło się także to, że Sprawa Kramerów to był film kinowy, a Historia małżeńska to jest film wyprodukowany przez Netflixa i co prawda w, ograniczona, w ograniczonym stopniu także pokazywany w kinach, chociażby po to, żeby mógł kandydować do Oscara, ale jednak przede wszystkim odbierany w internecie. No i zmieniła się chyba rola małżonków. Tam sekundowaliśmy Dustinowi Hoffmanowi w jego uczeniu się życia w roli ojca, a tutaj, a tutaj jest sprawa bardziej skomplikowana i muszę powiedzieć, że zupełnie nieoczywista, bo kiedy rozmawiam z widzami, a także zadaję im pytania na moim Facebooku, uwielbiam, kiedy z tego wywiązuje się jakaś dyskusja. Wczoraj tak zrobiłem, obserwowałem wpisy kolejne i muszę powiedzieć, że zaskoczyło mnie, jak różnie widzowie do filmu Historia małżeńska podchodzą. No bo tak, mamy tutaj Charlie'ego i Norę. Charlie jest reżyserem, reżyserem teatralnym i takim offowym, czyli z tych ambitnych, z tych, który, z tych, którzy myślą intelektem w celu kreacji, a nie w celu tylko jak zarobić więcej pieniędzy.
Więc jest bardzo utalentowany i jest bardzo zakochany w Norze. Nora, Nora jest aktorką, miała taki swój okres kariery w młodzieżowych filmach. No, występuje u niego w teatrze i daje się reżyserować. No i właśnie, <clears throat> chyba czuje się ograniczona przez to, że Charlie jest reżyserem także w domu. Więc ma reżysera w teatrze i ma reżysera na co dzień w domu. Takie małżeństwa reżyser z aktorką y, zdarzają się y, całkiem nierzadko. Czasem zdarzają się aktorskie małżeństwa, też z pewną nierównością. Przepraszam, że tak teraz odwołam się do, do, do wątku bardzo prywatnego znanych osób, ale on jest opisany w, w książkach i, i, i znam go nie z osobistych opowieści, ale zdaje się, tak było, taka była przyczyna y, kryzysu w pierwszym małżeństwie Krystyny Jandy z Andrzejem Sewerynem, który wracał do domu i dalej był jej nauczycielem, bo zaczęło się od tego, że ona była studentką w, w szkole teatralnej, a on był jej profesorem. I został tym profesorem, więc był co prawda aktorem, nie reżyserem, ale starszym, bardziej doświadczonym y, y, pedagogiem, który dawał jej wskazówki, jak ma grać, jak ma, y, jak ma postępować. To się nie utrzymało, jak wiemy. I przepraszam, że, że takie skojarzenie, ale kiedy patrzyłem na y, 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 tych bohaterów filmu Historii Małżeńskiej, czyli Scarlett Johansson i Adama Drivera, to ja widziałem Krystynę Jandę i Andrzeja Seweryna. Przypominała mi się tam ta historia i to potwierdzało, że sprawa nie jest wyssana z palca. Ale też zastanowiłem się, na ile ta sytuacja może być interpretowana jako rodzaj no, przykładu do śledzenia przebiegu rozpadu małżeństwa, a przede wszystkim przebiegu rozwodu. W tej dyskusji, na którą się już powołałem, kilka osób zwracało uwagę na różne rzeczy. Tak jakby ten film był o czymś innym. Ktoś powiedział, że ten film jest o historii rozwodu w epoce, w której małżonkowie są partnerami. Już nie ma nierówności, na przykład w kwestii opieki nad dzieckiem. Ktoś inny powiedział, że ten film jest o potrzebie samorealizacji, która jest ważniejsza niż utrzymanie małżeństwa.
I wtedy przypomniałem sobie znowu z mojej szkoły teatralnej, z Akademii Teatralnej, na Wydziale Wiedzy o Teatrze, dostawaliś, dostawaliśmy takie mm, zadania. Zadania z, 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 pozwalające nam zrozumieć istotę teatru, istotę aktorstwa, istotę y, przekazu widzom jakichś spraw, jakichś idei. I ja dostałem pierwsze zadanie takie. Idź do Teatru Lalka w Warszawie na sztukę z Kogucik i Strusiątko. A potem zapytaj dzieci, może też w przerwie, czy im się podoba ta sztuka i w ogóle o czym jest ta sztuka. Tak zrobiłem. Poszedłem na Kogucika i Strusiątko. Oglądałem i słuchałem, jak dzieci się zaśmiewają w, w trakcie spektaklu, jak wykrzykują coś do, do kukiełek, jak boją się, jak komentują. Są bardzo aktywne. No i w przerwie podchodziłem do dzieci. No ja taki wielki, nagle kucałem przy takim małym obywatelu i mówiłem, no podoba ci się ta sztuka? I każde dziecko mówiło, tak. A ja wtedy pytałem, a dlaczego? O czym ona jest? Dzieci wszystkie, jak jeden mąż, reagowały totalnym zamurowaniem. Znaczy robiły takie, a potem, no nie wszystkie, ale większość wybuchała płaczem i uciekała do swoich rodziców. Więc okazało się, że moje podejście było zupełnie niepedagogiczne, a z całą pewnością też okazało się, że, że powiedzieć, czy mi się podoba, jest łatwo, ale odpowiedzieć na pytanie dlaczego i jeszcze uzasadnić, o czym to jest, jest bardzo trudno. W każdym razie bardzo trudno dziecku. Wróciłem do szkoły z tymi wynikami badania, a wtedy mój profesor Jerzy Timoszewicz wysłał mnie jeszcze raz do teatru, ale już do innego, naprzeciwko Teatru Lalka, po drugiej stronie Pałacu Kultury był teatr dramatyczny, a tam wystawiano Króla Lira Szekspira. Więc poszedłem z tym samym zadaniem, obejrzeć sztukę, a potem zapytać widzów, czy im się podobało i dlaczego, i o czym jest ta sztuka. I tak zrobiłem. To było wielkie przedstawienie z Gustawem Holoubkiem w roli Króla Lira. I pamiętam, że kiedy stałem w kolejce do szatni, była zima, więc wszyscy mieli jakieś grube kurtki, płaszcze. Kolejki do szatni były długie, był czas na rozmowę. Podchodziłem i mówiłem, przepraszam, ja jestem ze szkoły teatralnej, mam takie zadanie, czy mogę zapytać, czy podobała się pani ta sztuka? Tak, bardzo. A dlaczego?
No, no, no nie, to tak nie można, no dlaczego? No, ja mówię, to może zapytam, o czym była ta sztuka? <laughs> Nie, no to się nie da tak powiedzieć, no o czym? No, no wiele rzeczy, no, trudno powiedzieć o czym. No może, no, że ojciec stracił córki i okazało się, że każda osoba, którą pytałem, po pierwsze miała ten sam problem najpierw i, i takie było żachnięcie i mówiło, ale jak to? A potem próba określenia, o czym była ta sztuka, mimo że wszyscy się zgadzali, że im się podobało, prowadziła do różnych obserwacji i do różnych wskazań. Prawie naukowe badanie wykonałem. Ale to mnie nauczyło na całe życie, że odbieramy rzeczy nie tylko bardzo różnie, ale odbieramy na przykład filmy. Dlaczego tak różnie? Bo my je przepuszczamy przez siebie i przepływając przez nas film, zatrzymuje się w nas w tych miejscach, gdzie jest jakieś lepiszcze, gdzie jest coś naszego własnego, co jest podobne do tego, co jest, co jest naszą szczególną wrażliwością. I my wychwytujemy z całego filmu tylko rzeczy nam bliskie. A ponieważ jesteśmy różnymi ludźmi i różnimy się i upodobaniami, i, i, i historią życia, i temperamentem, i intelektem, wieloma rzeczami, to wychwytujemy różne elementy i potem to one definiują nasz odbiór filmu i także odpowiedź na pytanie, o czym był ten film. Więc mając to w głowie, ja postaram się teraz odpowiedzieć Państwu, o czym moim zdaniem jest ten film. Otóż to, co zrobiło na mnie największe wrażenie, jest początek filmu. I to chyba mogę powiedzieć bez zarzutów, że spoileruję, bo to jest sam początek filmu. Film się zaczyna od tego, że nasi małżonkowie tuż przed rozwodem na prośbę psychologa malują swoje portrety. Ja, jakimi, kim jest y, dla ciebie y, Charlie? Pyta się y, y, Nicole. I Nicole mówi, Charlie jest wspaniałym facetem, jest najbardziej wrażliwym mężczyzną, jakiego poznałam. I no, ma swoje różne słabostki, ale, ale jest wyrozumiały, jest dobry, jest dobrym człowiekiem.
Powstaje piękny portret. Portret młodego mężczyzny namalowany przez mądrą i bardzo uważnie obserwującą go, ale sercem kobietę. A potem on maluje jej portret i odwzajemnia to. Nie może się nachwalić Nicole, granej przez Scarlett Johansson. I wtedy myślimy sobie, to po co oni się rozstają, skoro oni tak dobrze o sobie myślą? Ale to pytanie odłóżmy na jeszcze za chwilę. Zaczyna się film. Zaczyna się rozwód. Ona, jak już powiedziałem wcześniej, myśli, że jest ograniczona, ona musi się rozwinąć. Dostała jakąś propozycję <clears throat> powrotu do swojej kariery, ale nie teatralnej. Pojedzie do Los Angeles. On z nią nie pojedzie, bo on dostał z kolei propozycję przejścia z offu, czyli z takiego teatru niezależnego, ale też mało, gdzie, gdzie są małe zarobki, na Broadway. Tam się robi karierę, tam się dostaje nagrody. Więc on idzie na Broadway w Nowym Jorku. Ona do Los Angeles. Oddzielają się drogi ich kariery i oddziela się ich życie osobiste, bo ona ma wrażenie, że on ją ogranicza. No trzeba przeprowadzić ten rozwód, więc zostaje wynajęta prawniczka. Już nie wchodząc w szczegóły, z czego i co, jak do tego doszło, że, że wreszcie ona się pojawia, sławna prawniczka, Nora, grają Laura Dern. I ten moment, kiedy ona wchodzi po raz pierwszy na ekran, mogę tak powiedzieć, no skoro się wchodzi na scenę, to się ona wchodzi pierwszy raz na ekran. To jest taka energia, taka wściekła energia i taka, taka obcość, poczucie obcości. Tak, efekt wyobcowania, Verfremdungseffekt, że aż, aż przechodzą zimne ciarki, ale też fascynacja. Laura Dern dostała Oscara za tę rolę i słusznie, dlatego że ona zagrała fantastycznie taką małpę, taką prawniczkę, wiedźmę, która jest y, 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 kuta na, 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 y, y, na cztery łapy. Tak się <laughs> mówi? No w każdym razie jest strasznie pewna siebie i strasznie mm, doświadczona i bezwzględna. I teraz, żeby wygrać, bo są prawnicy, ona ma swojego prawnika, on ma swojego prawnika, robią się już dwie strony. Bo dotychczas była jedna strona, to znaczy byli oni, które, którzy się chcą rozstać, ale dalej żyć w przyjaźni, żeby się opiekować swoim synem, którego kochają. Więc byli jedną stroną i dalej pomimo rozstania chcą być jedną stroną.
No ale jak się idzie do sądu, to się nie da, bo w sądzie są dwie strony i ktoś musi wygrać, ktoś musi przegrać. To jest straszne w rozwodzie, że ktoś musi przegrać. Oczywiście, jeśli to jest rozwód za obopólną zgodą i szybko przeprowadzany, bez tego całego procesu, to, to zdaje się jest wygodniej i wtedy da się zachować jakąś klasę. Ale prawnicy nie lubią takich rozwodów, bo przy nich mało zarabiają. Im dłuższy, im bardziej widowiskowy, im bardziej szarpiący nerwy rozwód, tym dla nich lepiej. Więc nie mają wielkich zahamowań, żeby swoich klientów wykańczać psychicznie. A tak, a tak właśnie myślę. A myślę właśnie tak, że bardzo dużo zła, które wchodzi w rozstających się ludzi, przepraszam, to jest sygnał, że mam się napić. E, taką sobie kupiłem maszynkę podłączoną do komputera i raz na godzinę przypomina mi: napij się, bo to trzeba nawadniać organizm, wtedy człowiek ma wyższy komfort życia. Więc napiłem się, tam jest również podgrzewacz. E, to wszystko podłączone do komputera i ta zielona herbata tutaj jest podgrzana. Bardzo fajny wynalazek. Więc tak, myślę, że prawnicy bardzo dużo zła wnoszą w życie rozstających się ludzi. I z pełną premedytacją napuszczają ich na siebie. I mówią, a właściwie dlaczego ty się na to zgadzasz? No tobie się należy, ale powinnaś, czy powinieneś o to walczyć. Ale to mamy duże szanse, mamy siedemdziesiąt pięć procent szans, że wygramy. I ten kubeczek będzie twój, i ten pokój będzie twój, i ta, y, y, ten, ta kolekcja płyt nie będzie musiała być dzielona. Więc trzeba walczyć, ale musimy jej udowodnić, ale musimy jemu udowodnić, że jest winny i że powiedział coś bardzo złego o tobie. I mamy tu świadków, weźmiemy świadków, którzy powiedzą nam, co on za plecami o tobie mówił. No i się zaczyna. To jest takie zaproszenie do koszmaru. Pochodzę z dziwnego domu, ponieważ moi rodzice nigdy nie mieli pomysłu, żeby się rozwieść i byli szczęśliwym małżeństwem. Kiedy umarł mój ojciec, y, y, mama y, nigdy już więcej nie pomyślała o tym, że mogłaby wyjść za mąż. Ojciec był, kiedy żył i jest po śmierci najważniejszą figurą w naszym domu. Zarówno mama, jak i ja myślimy o nim najlepiej, jak się, jak tylko się da.
Więc ja nie znam z autopsji bólu rozstania rodziców, ale już w szkole się orientowałem, że jestem rzadkością, że, większ-, że rodzice większości moich kolegów rozwodzili się prędzej czy później, niektórzy po kilka razy. Moi najbliżsi przyjaciele i ze szkoły podstawowej, i z, ze szkoły średniej mieli właśnie takie, takie doświadczenia. Więc tak myślę, że ja jako niedoświadczony może reaguję na to bardziej niż inni. Może rozwód sam w sobie wydaje mi się czymś tak okropnym i tak niewłaściwym i tak, tak niebezpiecznym, że za wszelką cenę trzeba go unikać. I choć żyję przecież nie w małżeństwie, bo w polskim państwie geje nie mogą zawierać związków ani partnerskich, ale ani małżeńskich, a jednak żyję w związku nieformalnym, partnerskim dwadzieścia sześć lat. A mówię to po to, że ja w moim życiu także stosuję trochę te zasady, co moi rodzice i w sposób naturalny dążę do stałości. I nie jest dla mnie takie oczywiste, że jeśli się coś chce zmienić w życiu, to można iść do fryzjera i zmienić fryzurę, a można też zmienić związek i mieć nową ukochaną albo nowego ukochanego. Wiem, że krzywdzę w tej chwili bardzo wielu, wiem, bo nie rozumiem. Wybaczcie mi, po prostu te, nie mam takiego doświadczenia, po prostu nie rozumiem. I dlatego taki film jak Historia małżeńska oglądam zimnym okiem. To znaczy, nie ma we mnie tych elementów, na których przepływając przeze mnie film by się zatrzymał, by się zahaczył, by mnie ukuł, zabolał, spowodował, że mnie piecze, bo to moje życie, bo, bo wiem, o co chodzi. Nie. Wiem teoretycznie, ale praktycznie miałem też doświadczenia z prawnikami, kiedy jeden z autorów, który wydawał książkę w moim wydawnictwie, w pewnym momencie próbował wydać jeszcze jedną, a, a ja nie za bardzo chciałem i opóźniałem to, a jednak on znalazł jakiś paragraf w naszej umowie, który mnie do tego zobowiązywał i ni stąd, ni zowąd wytoczył mi sprawę o to sądową. Ech. Potem, kiedy ona się skończyła, była, nie doszło do sądu, nie doszło, na szczęście adwokaci między sobą się dogadali, ale co ta adwokatka jego wypisywała, Jakie, jaką wstrętną osobą się okazała. I ja potem poszedłem do niego i mówię, jak mógł pan coś takiego mi zrobić? Dlaczego? Może trzeba było do mnie przyjechać, pogadać, załatwilibyśmy to. Po co iść do sądu? A on mówi, bo mi znajomi podpowiedzieli, że ona jest taka dobra, a potem ona mi zakazała kontaktować się z panem, że ona więcej ugra i że jak, jak przez nią to będzie, to ja więcej dostanę. Dostał tyle, co, co sam bym mu dał w, w, na początku. Nic więcej nie ugrał. Natomiast było bardzo dużo złej krwi, którą ta adwokatka ze Śląska w, w pewnym momencie wpompowała w nasze życie. Do dzisiaj, kiedy się widzimy, to on mnie za to przeprasza. I mówi, że on, on właściwie nie wie, po co on to zrobił. Więc mam przekonanie, że prawnicy bardzo często wprowadzają w nasze życie zło po to, żeby właśnie wygrać, ugrać w sytuacji, kiedy my wcale tego tak nie pragniemy. Tylko nam wmawiają, że my chcemy. To jest dla ciebie dobre. Chcij tego, chcij, a ja ci pomogę to przywalić jeszcze. I tak odbieram ten film. Więc dla mnie główną osobą tego filmu jest Laura Dern. To jest ta wredna taka adwokatka, która chce ich skłócić. I nie powiem, jak ten film się kończy, bo jest jeszcze pytanie, czy w związku z tym ograniczeniem rozwoju własnego to nie jest trochę za wiele, żeby się rozwodzić. Może da się jakoś ustawić inaczej relacje między sobą. Może rozwód nie jest konieczny. I nic nie zaspoileruję i nie powiem, jak się skończy ten film dla tych, którzy nie widzieli. Ale to też jest pytanie, czy na pewno to czasem jest za łatwe po prostu. A zmień sobie, jeśli ci źle w tym związku, to stwórz sobie nowy. Jesteś tego warta. Jesteś tego wart, żeby być szczęśliwy. A tu nie jesteś szczęśliwy, to sobie zmień. Ale jak nie jestem szczęśliwy, to mogę zmienić nie związek, tylko coś w sobie albo coś w sytuacji. Nie mówię, że zawsze. Nie mówię, że wszyscy. Ale jest taki wariant, jest taka możliwość. Więc oglądam ten film z taką smutną konstatacją, że za wielkimi hasłami i za mocnymi sformułowaniami prawniczki Jest delikatność relacji międzyludzkich, którą trzeba za wszelką cenę ocalić. Bo to, co jest najważniejsze, to to, że jak to się już przewali, to żeby oni nadal byli po jednej stronie. On, ona i ich syn. Ponieważ do końca życia będą rodzicami tego chłopaka, więc będą stanowili, co prawda byłą, ale rodzinę. Ten film w reżyserii Noaha Baumbacha jest bardzo dobrze zrobiony. Ale myślę, że ja nie jestem jego najlepszym klientem, najlepszym odbiorcą, więc ja daję siedem na dziesięć. I wiedzą Państwo dlaczego. Proszę, Drops potwierdza, że zgadza się z oceną. Siedział cały czas cicho, dopiero się odezwał przy, przy punktacji. Dał na razie trzy gwiazdki, ale będę liczył dalej i, i pięć już jest gwiazdek. Jak jeszcze za siedem już jest, więc daliśmy tyle samo. siedem na dziesięć.